Nie ja. No, to, to drzewa są.
Możesz przestać.
Idziemy gdzie indziej?
Przepraszam. A gdzie idziecie? To ja nie pójdę z wami.
Przestań rzucać tymi liściami.
Okej.
Patrz, jestem Spidermanem w G T A normalnie.
Jak to to, jak ta gra się nazywa?
Stickman Captain.
I, i...
G T A podróbka nie ma wirusa.
Zobacz, jakie mam szybkie auto w ogóle w garażu. Czekaj, sprawdzę, czy mogę sobie nowe auto kupić, bogate. What the fuck, to jest?
O, Tomek na filmie.
<laughs> Rel.
O, Tomek oglądają tego live'a.
Patrz, ja, patrz, ja bym to, ja bym sobie takie auto kupił w tej grze.
Mam!
Ej, zobacz, będziesz...
Tylko tekstury mu się zbagowały.
What the f...
Zobacz, będziesz... Tysiące kapitanem.
To nie jest to. Podróba, podróbka G T A.
Fajnie, żeś to wpisał, nie?
Stickman Captain Rope Hero.
Ej, moja, mój hamulec jest zrobiony z alkoholu.
A jest ktoś na live?
Nie, na razie.
Ej,
Czemu?
bo piszę na nim alko.
Ej, co się...
Ej, no faktycznie. Dobra, nie mów już takich rzeczy, bo może to widz zauważyć, albo YouTube. Będę miał bana.
O nie! Marionka z piątej przyszła.
Jak wyleciałem! Zobacz! I lecę do wody. <laughs>
I believe I can fly.
Co się odwaliło, widziałeś to? Odbiłem się.
I believe I can fly.
Patrz, jechałem se mega z, z naj, najbardziej, najmocniejszej szybkości, co nie? Najszybciej szybkości. Od...
Najszybciej szybciej.
No i o jakieś auto, o jakieś auto się odbiłem i wyleciałem tak wysoko. I potem zacząłem lądować tak, że wylądowałem kurde w wodzie. X D.
Ja idę się zabić, pa.
Pa.
O kurde!
Pa!
Jest jedna osoba, to ty? Dzień dobry, panie widzu. Jak mnie słyszysz, to daj łapkę w górę.
I napisz komentarz!
I, i, na, i napisz komentarz, napisz komentarz.
Zamknijcie się, ja tu sam nagrywam.
Ej! Mieliśmy nagrywać z tobą.
Ale mi chodziło o Block Strike'a, nie live'a. Dzień dobry, widzu. Dzień dobry.
Czemu ja?
Daj komentarz.
Czemu ja mam mówię?
No bo to jest gra, gra offline. No.
Ale
No wejdź na live'a. Siema Wojtek! V H Squad dwa, siema. No wywalaj Mati, przestań. Wojtek Mati jest dziwny. Ale nie dzwoń mi Wojtek. Siema ludzie. Przestań, przestań, przestańcie spamować geniusze. Bo was zbanuję z live'a. Z live'a was zbanuję. A same. A same Wojtek, a same. Patrz jak ten Fiat wyleciał. Zobacz tego Fiata.
Ej.
Co jest?
Co to było?
X D. Odbiłem się o coś, nie widziałem nawet o co. I, i takim Fiatem tak szybko niby. O, z, z drogi wyleciałem.
Ej, jakim cudem?
No patrz, wjechałem na drogę i mi Fiat normalnie wyleciał. Bo tam są te skały takie i tam była droga.
Okej.
E, ja jestem przy twoim bloku, znaczy przy moim, ale tam gdzie jest ławka. Ale...
A, a co pisze?
A co? Siema Opal. No co Opal?
Gdzie jesteś? Ej, kiedy ja już S S B dwa?
Ju... Na pewno nie jutro, na pewno nie pojutrze, na pewno nie po pojutrze, na pewno za tysiąc dni. Tyle ci powiem.
Mu się zepsuło. Pozdrawiam! Pozdrawiam.
Co tam się odwala?
Co się tam dzieje?
<laughs> Oni się strzelają.
Ej, jakie nuby!
Ty zobacz, gościu się strzela z kimś. Dzisiaj nie zrobię Opal. No przestań. Patrz, gościu normalnie zabija gościa drugiego. Zań. Ja stąd spadam, bo tu jest za dużo hałasu.
Tu nie.
Co jest?
Tu się na...
Tam się coś pojawiło przez chwilę na ekranie.
Tu się nawet jaja bije. Jeszcze.
Muszę uciekać. Ale można się zamknąć.
To jest tam ten Żeby ci, co się biją, to niech się zamknęli.
Stickman Captain Rope Hero.
Jak to się pytają, jak tobie się nazywasz?
No. Ale możesz już nic nie mówić, bo trochę to przeszkadza, wiesz? Padać ode mnie. Ej, policja mnie goni. Widzowie, to jest Spider-Man X G T A. Tak typowo.
Jak ja dziwnie wyglądam.
Sti- Stickman Captain Rope Hero. Zaraz ci powiem, znajdę jakąś miejscówkę, gdzie te auta nie jeżdżą. O, Stickman Captain Rope Hero. Stickman Captain Rope Hero.
Przejdę.
Syty, i, cy, k, my, any, cy, a, p, t, a, i, n, r, o, p, h, r, o, p, e, h, r, o. A jest was pięć. Widzowie, jest was pięciu, więc dajcie może lajka, bo nie mam żadnych serduszek, lol. Zero serc, gościu. Panie, to nie jest TikTok, to są polubienia. A tu, a tu mi serca normalnie pokazuje, panie.
Zielony się tak?
Obejrz to. Dobra. Ej, patrz, to wygląda... Widzowie, patrzcie, to wygląda, jakby tutaj była piłka nożna na środku drogi. Tu normalnie jest kropka znikąd.
Poka. Ej!
Patrz, piłka nożna na drodze, kurde. Nie ma multiplayera.
Jak to?
Bo się pytam. E, tu się jeździ?
Coś samochodu.
No.
To samochodu.
O, tu będzie cicho.
Ej, jak ja daleko pojechałem.
<laughs> Ta gra jest zepsuta totalnie.
Ej! Ej, chłopie! Ja tam byłem.
<laughs>
Zażygaj się.
Ej, co jest?
Ty też cicho. No cicho bądźcie. O, auto mi się zrespiło. Wchodzę do mojego nowego domu w Nowym Jorku.
Nowy Jork.
To jest kurde G T A no pięć czy piątka. Albo piątka.
San Andreas.
Super łóżko.
Już nie dwudziesty pierwszy przez następną godzinę.
<laughs> Super łóżko.
Hej!
Siema.
Uciekaj! Siema!
Zablokowałem się w pokoju, widzowie. Dobra. Ej, no piszcie coś, widzowie, na czacie, bo, bo nudzi mi się bez was. Jest was ośmiu, nie?
Jaki był twój rekord?
Rekord moich widzów to dwanaście. A jak mój brat robił jeszcze live'y, no to chyba z jakieś dwadzieścia pięć. Bo sta- ze Stumble Guys wtedy był popularny. Ej, ej, znalazłem jakiś obraz. Nie, nie wiedziałem, że tu jest coś. sześć na trzynaście obrazów.
Okej. Ja sobie zobaczę twojego live'a.
Multiplayer.
Jak ci to idzie.
Powiadomienie. Jak nie słyszałeś, no to nie ma multiplayera, nie ma multiplayera.
Chodzimy.
No co?
Jak to grasz? Ej.
Jak gra się nazywa? Kiedy ten gra się nazywa? I czemu napisałeś na mapie?
O. Mati.
A on chyba mówi? Co, wo- co, co V H dwa?
Ej. Jak to idzie?
Co tak hałasuje przy... Aha, dobra. Idziemy do klatki, zaraz koniec księżyca. Co? Idziemy do klatki, zaraz koniec księżyca. Nie, ale będzie hałas.
Zobacz.
Widzowie, wyjeżdżam na miasto po zakupy.
Ej, zobacz.
Stary jedzie na zakupy. Widzowie, wyjeżdżam na miasto po zakupy. Stary jedzie na zakupy. <laughs> Co jest?
Ej, co się stało? Ale flipa zrobiłem, panie. Przeteleportowałem się.
Coś ty zrobił!
Zobacz, jakiego flipa zrobię, gościu. Flipa. Au. Prze, prze, pie, dwadzieścia przewrotek autem.
Ej, zobacz, zobacz, co napisałem.
Przestań mi to przesuwać.
To nie to!
Patrz jak, patrz jak gościa rozwalam. Patrz, patrz co mu robię. Ej, on utknął w ścianie, widzowie. On w ścianie utknął. Noga mu w ścianie utknęła. Dziwnie to wygląda. Idę rozwalać ludzi. Jadę.
Ja też.
Legenda mojej klatki. Dziecko zamurowane w ścianie.
Nie!
Nie ma tego
Rel. O, tu jest chyba sklep. Nie, to jest przy... Tak, to jest sklep.
Mag...
Mleko Gana, mleko Gana kup.
McDrive'a!
Mleko Gana kup. Będziesz strzelał mlekiem i
McDrive'a.
Dzie- Dzień dobry, panie, poproszę mleko. Jak nie ma, to do widzenia. Nara.
Ja chcę mleko Gana, będzie strzelał mlekiem.
Dzień dobry, ja, ja poproszę papieroski i mleko.
A mleka nie mamy, nie sprzedajemy.
To nara.
Ja. Gdzie jest plecak? Gdzie jest plecak?
Ej, ciekawe, czy się...
Ej, co ja zrobiłem z tym autem?
Zamknij się.
Ej, zobacz, co ja zrobię z tym autem. Zobacz. Uuu.
Możecie być cicho?
Miał.
Widzowie, patrzcie, co ja z nim teraz zrobię. Co ja? Ej, on ode mnie ucieka, ale ma broń. Co jest? Ej, on ode mnie ucieka, ale broń ma. What the hell?
Co? Co ja robię z tymi ludźmi? O, pod autem byłem.
Widzowie, z, z jakiej gry chcecie kolejny live? Opr oprócz Simple Sandbox dwa, bo mi laguje. O, dwanaście, dwa, dwunastu ludzi jest. Dzień dobry, widzowie. Oby to tylko boty nie były jakieś, co nie?
Nie wiem, bo to jest.
Siema, wiesz co? Widzowie, jak nie zostawicie <laughs> Widzowie, jak nie zostawicie subskrypcji, to z wami to zrobię.
Co?
Patrz, siema, wiesz co? Ej, policja.
Dobra, to Tu. Tu.
Ej, patrz. <laughs> Widzowie, patrzcie, jak dupsko wypiął.
Policja! Aha!
Mati, możesz być cicho? Aha, dobra. Co jest? Wywaliłem samego siebie, widzowie.
E, jak widzowie mi nic powią cicho, to się pogrzebie.
Czekaj. O, patrzcie, widzowie, jakie Lamborghini se biorę. Lambergumber. Lamborghini. Mam Lamborghini. A tu taksi. Taksi wypadł.
O, przejechali mnie.
Co jest?
Otwieram im kulę.
Co się stało? Samochód mi się przewrócił.
Co się dzieje?
Teraz widzę. No to
Ej.
Co ty zdobyłeś?
Chodź tu.
Dawać mi moje auto. Aha.
Uciekam stąd.
Patrz. Widzowie, patrzcie. I patrzcie to teraz.
Uuu.
O tak! Uwielbiam to. Nie, to nie tu. Gdzie to było? Um, um, dobra. To tak. Widzowie, patrzcie, jak mnie wywali daleko. I believe I can fly! Nie, tylko nie do wody. No nie gadaj, nie gadaj, panie.
I do wody. A czemu nie do lawy?
No nie, nie ma tam lawy.
Szkoda.
Widzowie, piszcie coś w komentarzach, bo mi się bez was nudzi.
No co piszę?
No nic.
A to ja zaraz cię pocieszę.
Ty nie musisz, bo ty ze mną gadasz.
Powiedz mu to prosto. Twarz. Ała!
Co?
Zmielonkę.
No. Co?
Coś.
No ale ty miałeś nie pisać. Rozwalony. Run away. Czekaj, bo chcę twoje auto. Panie, poczekaj, po pogadamy. A widzowie, wiecie o tym, że te, te białe ludziki to są podobno dziewczyny?
Ale nie się do szkoły podaj.
No.
Nie ma się nie. Się na jeszcze. No.
Jak się podrapiesz po jajach, to pogadamy. <laughs>
Wiem.
Gdzie? Tu?
No tu. Wyciągnął to.
Nie wiem.
To był pies, to kurwa.
To był?
Wiem chyba, bo masz czerwone wokół tego teraz. Tylko nie wiem, czy to jest to nie wyciągnął.
Aha.
Nie.
A co się stanie?
To pewnie czy jest na to chory, czy nie, bo jak nie był chory, to, to nic się nie zmieni, ale jak był chory, to nie
Aha.
się przekonamy, czy będziesz się źle.
A to zależy od złego się czucia? Tylko?
Nie wiem. Nie jestem pewna, bo ciężko mówić. Pytaj się mojego psa, który ma codziennie chyba tysiąc kleszczy gdzieś.
Ej, chodźcie stąd.
Gdzie idziecie?
Nie wiem, idziemy gdzie indziej. Będziemy też robić atrakcje, dobra? I gadać z widzami.
Mogę gadać.
Widzowie, przywitajcie się z Mateuszem.
Ejo!
I przywitajcie się z panem Filipem.
Elo, elo!
I przywitajcie się ze mną. Siema! I przywitajcie się z wami, bo jest was dużo.
Naprawdę.
Dwudziestu dwóch.
Co?
No.
A no ja to dzisiaj Zaraz wyciągnąłem.
Wow! Ci, ci którzy są, ci, którzy są teraz na live, to, poz, to pozdro.
Patrz, ja tu kreskę mam. No, pozdrowienia.
Po, po, po,
Widzowie, piszcie coś, bo się nudzę. Ja do was tak mówię, a, a wy do, do mnie nic. Nie fair.
Co, bo oni są oglądać live'a, a nie pisać jeszcze.
Ty, ale chłopie. Ja nagrywasz, ja
No i... Ej, Filip.
Co?
Będziemy robili jutro live'a na twojej klatce nawiedzonej.
Okej.
Widzowie, jak co, to jutro, jutro albo może też dzisiaj o późniejszej godzinie będzie, będzie live na klatce od Filipa, bo tam się dziwne rzeczy dzieją, jest tam horrorowo.
Ja będę oglądał live'a, bo, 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 nie, bo ja już będę mógł.
Boisz się? Ale to za, to za jakąś godzinę. A ty woj... A...
Ej, dobra, będziemy mogli zrobić live'a.
E, nie, nie będę.
Ej, coś mi weszło do ucha, kurde.
Dobra.
Coś mi weszło do ucha i nie umiem tego wyciągnąć. Kurde, ale mi coś dużego. Ale mi coś wlazło do ucha, nie umiem tego wyciągnąć.
Widzowie, kończę live'a za dwa pięćdziesiąt sekund.
dwa pięćdziesiąt.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Ej, czemu?
Bo nic nie piszą.
No, widzowie, piszcie!
Jak ktoś czegoś nie napisze zaraz, to koniec live'a, nie?
No, więc coś napiszcie.
Bo chyba nie
Chcecie zrobić live'a?
Mogę nie grę, nie? To czemu nie wracasz do ekranu?
Ale byśmy nabijali...
Zrób live'a!
Zro- Ale będziemy robić live'a na twojej klatce, skoro wy widzicie.
No właśnie, no i o to mi chodzi, wy się przywitamy sobie. Tylko ja się przywitam. Wy się tam przywitacie jakoś tam jakoś chcecie, a ja, ale przed wejściem do klatki, okej?
A wiesz, że widzowie to słyszą?
Ej, ja mam piąt.
Okay?
Mam piąt YouTube ej, live'a.
Ja nic nie robię.
Jajwa.
Ja nic nie robię, ja nie mam laptopa. Ale
Dobra, nara widzowie. Widzimy się na kolejnym live'ie za...